Dzień dobry, za chwilę będę rozmawiał z posłem Koalicji Obywatelskiej i byłym Ministrem Obrony Narodowej Tomaszem Siemoniakiem o obecnych działaniach Rosji na Morzu Czarnym i nasileniu napięcia na Ukrainie. Sytuacja na linii Rosja-Ukraina staje się coraz bardziej napięta. Czy zamknięcie części akwenu Morza Czarnego przez Rosję dla obcych okrętów i statków handlowych można uznać za wstęp do otwartej wojny?
To jest kolejny etap kryzysu, który rozpoczął się w dwa tysiące czternastym roku aneksją Krymu i destabilizacją wschodniej części Ukrainy, gdzie powstały separatystyczne republiki. Wtedy Rosja użyła siły do zmiany granic, naruszając prawo międzynarodowe. I dziś po siedmiu latach widzimy kolejną fazę eskalacji tego napięcia. Natomiast zauważyć trzeba, że ten konflikt trwał przez cały czas, ginęli w nim ludzie i Morze Czarne cały czas przez te wszystkie lata było ważnym elementem składowym. Oczywiście można szukać jakichś elementów w bieżącej sytuacji. To są kwestie wewnętrzne polityki rosyjskiej, to są kwestie zaopatrzenia w wodę Krymu. Wbrew pozorom to są całkiem strategiczne problemy, jak również relacje Rosji z Białorusią, kwestie nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych i testowania jego, badania, jaka będzie jego linia, do tej pory bardzo twarda, nie tylko w retoryce. Pamiętamy słynną wypowiedź prezydenta Bidena, że Putin jest killerem, ale w różnych konkretnych działaniach, które pokazywały, że inaczej niż poprzednik, prezydent Donald Trump, prezydent Biden będzie zainteresowany Europą, Unią Europejską, więziami transatlantyckimi, silnym NATO. To na pewno nie jest po drodze z Rosją.
W stronę Morza Czarnego płyną dwa brytyjskie okręty. Jaka w tej sytuacji może być reakcja strony rosyjskiej?
Zaczęło się wszystko od floty czarnomorskiej, bo przecież ona stacjonowała na mocy porozumień niepodległej Ukrainy z Rosją w Sewastopolu, więc pamiętamy te bulwersujące wydarzenia, ukraińskie okręty nie mające gdzie zawinąć, przenoszenie siedziby dowództwa marynarki, więc obecność NATO na Morzu Czarnym, czy amerykańska, czy brytyjska, jest takim elementem zaangażowania i zainteresowania NATO tym akwenem. Pamiętajmy, że trzech sojuszników NATO to są państwa leżące nad Morzem Czarnym, Rumunia, Bułgaria i Turcja. I niezależnie od spraw Ukrainy, rozwoju sytuacji na Ukrainie, na P sojuszu musi leżeć Morze Czarne.
A pana zdaniem do jakiego stopnia działania Brytyjczyków mogą wpłynąć na umiędzynarodowienie konfliktu ukraińskiego?
Ten konflikt jest konfliktem międzynarodowym od samego początku. Pamiętajmy, że elementem próby uregulowania tego konfliktu były tak zwane porozumienia mińskie, gdzie Niemcy i Francuzi się mocno zaangażowali w rozmowy z prezydentem Rosji i prezydentem Ukrainy. I przez cały czas jakby to jest taki punkt odniesienia, więc ten konflikt nigdy od samego początku nie był konfliktem dwóch państw, więc NATO powiązane różnymi umowami z Ukrainą, działa Komisja NATO-Ukraina, NATO udzielało w postaci różnych programów pomocy Ukrainie, no w naturalny sposób jest zainteresowane i zaangażowane, więc nie ma tutaj, i też z powodów, o których mówiłem wcześniej, sojuszniczych państw leżących nad Morzem Czarnym, takiej kwestii, że Zachód jakoś ten konflikt czyni międzynarodowym. On od samego początku taki był, już nie mówiąc o praprzyczynach tego konfliktu, tak zwanym memorandum budapesztańskim, gwarancji różnych państw, mocarstw dla Ukrainy, że jeżeli wyzbędzie się broni jądrowej poradzieckiej, to będzie miała zagwarantowane granice. No tutaj przecież to Stany Zjednoczone między innymi były gwarantem tego porozumienia. Więc sprawa Ukrainy, raz ze względu na położenie Ukrainy w jednym z kluczowych miejsc Europy geopolitycznie, drugiej na ciąg zdarzeń, które doprowadzają do dzisiejszej sytuacji, to od samego początku konfliktem o charakterze międzynarodowym.
A jak pan sądzi, czy w wyniku blokady cieśnin czarnomorskich może nam grozić podobny kryzys jak ten, który w dziewiętnastym wieku spowodował międzynarodową wojnę krymską z lat tysiąc osiemset pięćdziesiąt trzy do tysiąc osiemset pięćdziesiąt sześć?
Historia się nigdy nie, nie powtarza. Wojna krymska była w zupełnie innym kontekście i momencie historii. Inne też były uwarunkowania militarne. Przecież broń, którą wtedy dysponowano, miała zupełnie inny charakter, zdolność do rozpoznania, nie było satelitów. Moim zdaniem takiej analogii nie ma i na pewno też Szukać raczej należy analogii w roku dwa tysiące czternastym, braku zgody Zachodu na aneksję Krymu, która trwa, i przekonania, że prawo międzynarodowe zostało złamane, natomiast z pewnością w niczyim interesie nie jest przejście do jakiejś gorącej fazy konfliktu.
W jaki sposób Rosja mogłaby podporządkować sobie Ukrainę bez wywołania międzynarodowego konfliktu?
Wydaje się, że jest odleglejsza, jeśli ma taki cel, ale należy przyjąć, że tak, jest odleglejsza od tego celu niż w roku dwa tysiące czternastym. Siedem lat konfliktu, siedem lat wojny, poległych żołnierzy po stronie ukraińskiej, propagandy antyukraińskiej, której pełna jest rosyjska państwowa telewizja, zrobiły swoje i paradoksalnie dla Władimira Putina, który być może chciałby, żeby Ukraina była blisko Rosji, no to ona się przez to oddaliła i w gruncie rzeczy, jeśli nawet były takie kalkulacje, że nowy prezydent Ukrainy, Zełenski, otworzy inną kartę niż jego poprzednik, to wobec nastawienia opinii publicznej na Ukrainie to po prostu było niemożliwe. Ukraina chyba nigdy tak odległa od Rosji w swojej historii nie była, na pewno w historii Ukrainy jako niepodległego państwa.
Pana zdaniem, co w obecnej sytuacji za wschodnią granicą powinna zrobić polska dyplomacja?
Polska dyplomacja ma znacznie bardziej ograniczone możliwości działania na skutek złej polityki zagranicznej ostatnich lat. W dwa tysiące czternastym roku to Polska była tym państwem, które pytano o zdanie, które kształtowało politykę Zachodu wobec tego konfliktu, bo wcześniej polskim, polsko-szwedzkim pomysłem było tak zwane partnerstwo wschodnie, to znaczy taki zamiar rozszerzania strefy demokracji, wolnego rynku na wschód. Pamiętajmy, że sprawy Euromajdanu, Janukowycza, wyborów zaczęły się wokół umowy Ukrainy z Unią Europejską. W związku z tym to była i powinna być podstawa polskiej polityki, mianowicie angażowanie całego Zachodu, Stanów Zjednoczonych także, a może przede wszystkim w sprawy Europy i w sprawy wschodniej Europy. Takie zaangażowanie przyniosło upadek Związku Radzieckiego i wyzwolenie krajów Europy Środkowej i Wschodniej. I z pewnością w naszym interesie powinno być to, żeby taka strefa demokracji i wolnego rynku jak najbardziej się rozwijała na wschód od Polski. Ale dziś Polska żadnych instrumentów nie dzieją się bez Polski, a dla Kijowa Warszawa przestała być jakimś istotnym punktem odniesienia. To bardzo źle, bo elementarzem polskiej polityki zagranicznej jest to, i tak jest od trzydziestu lat, że niepodległa Ukraina jest w naszym interesie. To jest polityki w tym regionie świata.
A pana zdaniem, jaka powinna być reakcja instytucji międzynarodowych?
Rozumiem, że pyta pan o na tę fazę konfliktu, na koncentrację wojsk rosyjskich i wzrost, wzrost napięcia, tak?
Tak.
Na pewno Rosja musi wiedzieć, że te sprawy dla Zachodu, dla NATO, dla Unii Europejskiej, dla Stanów Zjednoczonych są fundamentalnie ważne i że nie ma zgody na robienie takich kroków jak aneksja Krymu. To jest kwestia sankcji wobec Rosji na arenie międzynarodowej przez państwa Zachodu. To jest kwestia nazywania rzeczy po imieniu oraz to jest kwestia, a może to powinno być na pierwszym miejscu, miejscu wsparcia dla Ukrainy politycznego i wojskowego, bo Ukraina jest naszym partnerem, jest państwem demokratycznym w odróżnieniu od Rosji, jest państwem, które pada ofiarą agresji przez to, że jest militarnie słabsze od Rosji. Więc tutaj myślę, ten kierunek wytyczony w roku dwa tysiące czternastym, bardzo wielu elementów polityki, które wspierają, wspierały Ukrainę, powinien być absolutnie wzmocniony. Co jakiś czas wraca dyskusja wokół tego, czy Ukraina powinna aspirować do NATO. To też, mimo że w obecnych warunkach bardzo trudne jest Ciężko sobie wyobrazić, że państwo, które jest w aktywnym konflikcie, miałoby być w tej chwili przyjmowane do NATO, ale taka perspektywa, jeśli oczywiście sama Ukraina będzie sobie tego życzyła, powinna być coraz bardziej otwarta, więc jest cała gama środków politycznych i pomocy wojskowej, które realnie są w stanie wspierać Ukrainę.
Czy zgodzi się pan z tezą, że w obecnej sytuacji związanej z pandemią, z którą walczy cały świat, Ukraina jest skazana na siebie i nie może liczyć na realne wsparcie międzynarodowe?
No, cały świat walczy z pandemią, więc tutaj nikt nie jest jakoś specjalnie w lepszej sytuacji. Różne konflikty nie ustały przez to, że jest pandemia. Mieliśmy nawet już w czasie pandemii gorącą fazę aktywną, militarną, kinetyczną konfliktu azerbejdżańsko-azersko-ormiańskiego. Mamy przez cały czas bardzo dynamiczny rozwój wydarzeń politycznych, wojskowych w Afganistanie, sprawy Iranu, energii atomowej, mamy przewrót wojskowy w Birmie, więc to nie jest tak, że świat się koncentruje tylko na tym, że obserwując też aktywność Zachodu, że dokładnie rozumieją to przywódcy zachodni, że pandemia może być taką dobrą przykrywką do robienia złych rzeczy, bo wiadomo, że przywódcy wszystkich państw są zajęci walką z nią, ale ona nie uchyliła problemów świata. Ta pandemia może niektóre wyostrzyła, ale nie można na nią zwalać, jeżeli się zaniecha jakiś, jakiś działa.
Ostatnio coraz bardziej iskrzy na linii Moskwa-Waszyngton. Co słychać wypowiedzi amerykańskich dyplomatów, a zwłaszcza prezydenta Joe Bidena na temat Władimira Putina? Czy napięcie między Rosją a Stanami Zjednoczonymi mogą wpłynąć pana zdaniem na przebieg konfliktu na Ukrainie?
Oczywiście, że tak, bo temat Ukrainy jest tematem między Rosją a Stanami Zjednoczonymi. Prezydent Biden dość jasną linię tutaj wytyczył, jeśli chodzi o swoje relacje z Rosją, nie chcąc kontynuować takiej pełnej dziwnych zakrętów polityki Donalda Trumpa, który próbował porozumiewać się z Władimirem Putinem, potem go atakował. W każdym razie ta polityka nie była klarowna ani wobec Rosji, ani, ani wobec Chin. Sądzę, że prezydent Biden dobrze wie o tym, że ciągłe ustępstwa i ciągłe przyzwolenie na takie przesuwanie granicy kończą się źle. Prezydent Biden jest bardzo doświadczonym politykiem, od lat siedemdziesiątych obecnym w polityce amerykańskiej, czyli tym samym światowej, jako senator, więc no wojnę dokładnie pamięta prezydenta Reagana, dokładnie pamięta też tę taką odwieczną sinusoidę, a to twardości wobec Związku Radzieckiego czy Rosji, a to próby łagodzenia, te wszystkie resety, różne zakręty są też w jego świadomości. Więc uważam na podstawie też tych wypowiedzi w ostatnich tygodniach, że prezydent Biden będzie starał się pokazać Rosji, że jako przywódca wolnego świata nie będzie się godził na różne rzeczy. Tu jest bulwersująca opinia Zachodu sprawa traktowania Aleksieja Nawalnego, najpierw próby jego otrucia, teraz braku zgody na jego leczenie, więc tak naprawdę to pole manewru przywódców Zachodu tutaj nie jest duże, skoro prezydent Putin wybiera taki konfrontacyjny kurs i byłoby bardzo krótkowzroczne, gdyby Zachód na to przymykał oczy. Wielu polityków uważało, że z Rosją się można dogadać, że Władimir Putin może być tutaj dobrym partnerem, ale w gruncie rzeczy wszyscy oni się rozczarowali. Wspominałem wcześniej porozumienia mińskie. Myślę, że to też było dla kanclerz Niemiec, prezydenta Francji elementem rozczarowania, że Rosja nie dotrzymuje słowa w różnych sprawach.
Powiedział pan, że konflikty między Rosją a Stanami Zjednoczonymi mogą mieć wpływ na konflikt na Ukrainie. Ja bym się tutaj zapytał, czy w wyniku tych sporów między Stanami a Rosją konflikt na Ukrainie może przybrać formę konfliktu globalnego. Mam tu na myśli, czy może z, z tego wyniknąć kolejna wojna światowa.
Ja jestem bardzo ostrożny wobec takich poglądów, które wieszczą bardzo szybkie wojny w różnych częściach świata. Tu jednak, biorąc pod uwagę bardzo szeroki kontekst tych zdarzeń, oceniam, że górę weźmie rozwiązanie polityczne, dlatego że ani Rosja, ani Zachód no nie mają, jeśli można tak w ogóle powiedzieć, interesu w wojnie światowej. Pamiętajmy, że to nie jest tysiąc dziewięćset czternasty rok, ani nawet tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Supermocarstwa dysponują bronią jądrową. W związku z tym raz uruchomiona jakaś spirala konfliktu, który miałby doprowadzić do, do wojny światowej, nie daje gwarancji zwycięstwa którejkolwiek ze stron, a być może przynieść skutki tak katastrofalne, że one nie mieszczą się w jakimś rachunku politycznym. W związku z tym uważam, że i ostatnie dziesięciolecia to wyraźnie pokazują. Mamy do czynienia z takimi konfliktami zastępczymi, wojnami zastępczymi, jak to się po angielsku mówi. I że w tym przypadku po raz kolejny mamy do czynienia z takim testowaniem, przesuwaniem granicy, jeśli chodzi o to, czy świat zaakceptuje zmianę granic siłą. Ja też oceniam, że taka polityka klasyczna w dziewiętnastym, dwudziestym wieku dla mocarstw, zdobyczy terytorialnych, panowania nad innymi państwami wyczerpała się, bo inne są źródła siły i potęgi we współczesnym świecie. W związku z tym, tym bardziej wydaje mi się, że taka faza gorąca jednak jest mało w tym przypadku prawdopodobna. Nie doszło do niej w roku dwa tysiące czternastym. Rosja poprzestała na aneksji Krymu i na wspieraniu separatystów, nie decydując się na bardziej masywne działania.
Ja bym też przeszedł do kolejnego wątku ataki Stanów Zjednoczonych. Stany Zjednoczone usunęły ostatnio dziesięciu rosyjskich dyplomatów, a niedługo później Polska trzech. W ramach retorsji Rosja wydaliła pięciu dyplomatów polskich i kilkunastu amerykańskich. Czy może dojść do zerwania stosunków dyplomatycznych między tymi krajami?
Uważam, że nie, bo w interesie obydwu stron jest utrzymywanie jednak relacji dyplomatycznych. Tutaj mamy do czynienia z taką klasyczną reakcją dyplomatyczną polegającą na wydaleniu osób i to jest bardzo silny sygnał w polityce międzynarodowej, ale sygnał pokojowy przecież. Myślę, że perspektywa rozmowy ostatniej telefonicznej prezydenta Bidena z prezydentem Putinem i zapowiedź spotkania jednak jest bardzo ważnym faktem, bo patrząc na ostatnie kilkadziesiąt lat, w różnych fazach był konflikt Związku Radzieckiego ze Stanami Zjednoczonymi. No Rosja tej siły nie miała, żeby jak Związek Radziecki tutaj grać w tym, w tej rywalizacji supermocarstw, ale za każdym razem jednak po obydwu stronach zwyciężała odpowiedzialność, mimo że te kanały dialogu i świat był zupełnie inny. No, kryzys kubański czy rozmaite kryzysy, które przez następne dziesięciolecia towarzyszyły rywalizacji supermocarstw. Więc ja oceniam, że będzie dużo takich twardych oświadczeń, ale że na koniec dnia będzie próba ustalenia jakiegoś tutaj modelu stosunków, bo też przecież Stany Zjednoczone mają mnóstwo narzędzi oddziaływania na sytuację w Rosji. To są sankcje, o których wspominałem, to są ceny ropy, to są różne inne działania, które sprawiają, że także Rosja nie może się czuć tutaj jakaś nieskrępowana różnymi uwarunkowaniami.
Spodziewa się pan jakichś dalszych działań Rosji wobec Polski?
Polska jest, jeśli zajrzeć do rosyjskiej propagandy rządowej, jednym z głównych wrogów i bardzo ostro piętnowanych przez propagandę rosyjską. Polska jest ustawiana w roli takiego państwa, które realizuje wszystko to, czego sobie życzą Stany Zjednoczone. Natomiast no, te relacje są tak złe od dłuższego czasu, że trudno mi sobie wyobrazić jakieś efektywne pogorszenie tych relacji, a nawet kontekst taki jak to, co zrobiły Czechy po tym, gdy śledztwo wykazało udział Rosji w wysadzeniu fabryki zbrojeniowej, że nawet te państwa, które przez lata starały się jednak szukać jakiegoś porozumienia z Rosją, no, są po stronie tych, które też przez Rosję są bardzo mocno w tym momencie atakowane. Więc to jest kwestia naszej pozycji w NATO i w Unii Europejskiej, naszego przywiązania do Zachodu. Rosja, jeśli patrzy na Polskę, która ma coś do powiedzenia na Zachodzie, musi się z tym liczyć. Polska samotna zawsze będzie słabsza.
Na koniec jeszcze bym się spytał, jeżeli Rosja zaatakuje Ukrainę, to czy Polska może czuć się zagrożona i czy może być pewna swoich sojuszników, zwłaszcza że przez ostatnie lata nie przestrzega wartości świata zachodniego?
Takie pytanie pojawiało się w roku dwa tysiące czternastym i przypomnę, że bardzo wyraźnie odniósł się do takiej kwestii prezydent Obama, przemawiając na Placu Zamkowym czwartego czerwca dwa tysiące czternastego roku w Warszawie i potem podobny miał w duchu i literze wystąpienie w Tallinie, wskazując, że granica NATO to jest granica nieprzekraczalna także dla Stanów Zjednoczonych, jeśli chodzi o sprawę ich odpowiedzialności sojuszniczej i zaangażowania militarnego. Więc te sprawy zostały bardzo jasno postawione. Za tym poszły, za tymi słowami poszły też konkretne decyzje. Rozmieszczenie wojsk amerykańskich, żołnierzy amerykańskich też na terytorium Polski. Może ta liczba kilku tysięcy to nie jest liczba, która robi jakieś wielkie wrażenie, natomiast sam fakt jest tutaj bardzo znaczący. Na polskim terytorium są żołnierze amerykańscy i każde myślenie o ataku na polskie terytorium też wkalkulowywuje atak na żołnierzy amerykańskich, którzy tutaj są. Więc ja oceniam, że z punktu widzenia NATO przez dziesiątki lat szykowało się do obrony przed Związkiem Radzieckim i Rosją i w roku dwa tysiące czternastym na szczycie walijskim dokonało takiej, takiego ostrego zakrętu w swoim kursie, wracając do Europy i do tradycyjnych zagrożeń, jest absolutnie świadome i przywódcy NATO otwarcie rozmawiają o tym, o tym zagrożeniu, więc a oceniam także, że przez te wszystkie lata, wspominałem o tym przy wątku ukraińskim, zaufanie do Rosji, zaufanie do jej odpowiedzialności i przewidywalności na arenie międzynarodowej wśród przywódców Zachodu bardzo spadło i te kraje, które nawet robiły rozmaite interesy, czy robią nawet interesy z Rosją, no przekonały się, że to jest partner mało wiarygodny, który robi takie rzeczy jak z Nawalnym, z Skripalem. To kompletnie odbiera Rosji jakiś taki element zaufania na arenie międzynarodowej. Więc sądzę, że Rosja o tym wie i skoro o tym wie, to musi zakładać, że NATO i Stany Zjednoczone absolutnie będą gotowe reagować w takich przypadkach, a wojskowi się oczywiście do tego przygotują, to nie jest żadna, przygotowują, to nie jest żadna tajemnica.
Okej, w takim razie ja bardzo dziękuję za rozmowę.